Witajcie moi drodzy. Kochani, jeżeli będziecie panele fotowoltaiczne podłączać pod jakieś urządzenia elektryczne bezpośrednio, które wytwarzają opór, jakieś grzałki, jakieś e, suszarki do włosów <laughs> i tak dalej, to jeżeli źle obliczycie wartość obciążenia, jeżeli zbyt mocno obciążycie panele fotowoltaiczne, to ja pokazywałem na moim filmiku poprzednim, jak wygląda panel, który był mocno obciążony. Tutaj działają dwa kompresory. Zrobiłem to, pracuję tutaj nad pompą ciepła. Pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, że jeżeli pakujecie tą energię z paneli fotowoltaicznych bezpośrednio do akumulatorów, które nie wytwarzają oporu, bo jeżeli zmierzycie miernikiem plus z minusem, jaki jest opór na akumulatorze, to tam nie występuje rezystancja, a elektrony, które wpływają do takiego akumulatora, wiecie, z, z panela fotowoltaicznego, one po prostu od razu y, generują w akumulatorze napięcie, tak? Moc, wytwarzają, wytwarza akumulator moc w postaci zbierania energii. Elektrony układają się bezpośrednio na cele, ładując te cele. I w ten sposób panel fotowoltaiczny jest w stu procentach zabezpieczony. Wszystko jest odwrotnie, jeżeli podłączycie panel bezpośrednio do urządzenia, które wytwarza opór, czyli na przykład do jakiejś grzałki elektrycznej. Sprawdźcie sobie miernikiem grzałkę elektryczną i zobaczycie, że na mierniku powstanie ileś ohmów oporu. A sprawdźcie sobie akumulator. Zmierzcie sobie akumulator, impedancję, jaka posiada, jaką posiada akumulator i stwierdzicie, że tam nie ma oporów. Nie posiada opo- akumulator oporu.
No chyba że dojdzie do zwarcia celi, to wtedy tak, a tak to nie. <clears throat> To o tym świadczy, że w tym momencie elektrony wpływające do akumulatora można napięciowo, napięcie wysokie podać i nic się nie dzieje z, z panelami fotowoltaicznymi. Elektrony po prostu pakowane są do akumulatora i akumulator przyjmuje, ładując się, prawda? Przyjmuje te elektrony i zbiera, kumuluje je na płytach. Jeżeli będziecie podłączać jakieś urządzenie, jeszcze raz tłumaczę, podłączacie jakieś urządzenia elektryczne, jakieś silniki elektryczne bezpośrednio do, do panela fotowoltaicznego, to wytwarzacie opór na panelu fotowoltaicznym. Jeżeli przeskoczycie ten opór, jeśli panel będzie miał dwieście watów i przeskoczycie ten parametr dwieście watów, a opór będzie większy niż być powinien, to automatycznie cele, e, znaczy mm, panel fotowoltaiczny bardzo mocno zaczyna się nagrzewać i uszkadzać. Mówię to jasno, uszkadzać się będzie. Dlatego nie proponuję pakowania, yy, wiecie, energii bezpośrednio do urządzeń, które wytwarzają opór. Możecie sobie yy, podłączać urządzenia, ale yy, w komplecie z akumulatorami. Jeżeli akumulatory są, to w tym momencie opór może powstać, dlatego że jest magazyn energii, który zgromadzi tę energię z panela fotowoltaicznego i to nie będzie wytwarzało oporu po, za przetwornicą napięcia. Problem istnieje, jeżeli podłączysz bezpośrednio jakieś urządzenie. Tutaj ja pracuję nad pompą ciepła. Tu działają dwie sprężarki. Jednostka na zewnątrz też funkcjonuje. Kochani, bateria mi się kończy, niewiele już pogadamy. Yy, Także tak przestrzegam, żeby, żebyście sobie nie popsuli paneli fotowoltaicznych. One, jeżeli z, podłączycie jakieś urządzenia o niskim oporze, to znaczy impedancja będzie wysoka, czyli w tym momencie mały opór, To urządzenie będzie pracować i nie będzie panel się grzał, ale jeżeli będzie się panel grzał, to on się uszkodzi. Zwyczajnie się uszkodzi. I wartość panela do tysiąca złotych to będzie spora strata. A jak będzie ich kilka, to zmarnujecie sobie pieniążki. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.